Cześć, dzień dobry, dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek. Tym razem przychodzę do Was z zamiennikami. Mam nadzieję, że ten produkt, który właśnie dzisiaj sobie przetestujemy, okaże się wielkim wypałem, tak, okaże się zamiennikiem kultowego produktu. Więc co, zaczynamy! Ok, kultowym produktem jest paleta rozświetlaczy od firmy Golden Rose. Trzy piękne, wypiekane rozświetlacze. Dosłownie genialne, genialne zestawienie kolorystyczne. Każdy znajdzie na pewno tutaj coś dla siebie. Ja osobiście łączę wszystkie te trzy kolory naraz i po prostu robię sobie taką piękną taflę tutaj na skórze. A zamiennikiem godnym, mam nadzieję, okaże się paleta też trzech rozświetlaczy od firmy Essence Choose Your Glow Highlighter Palette. Tak wygląda paletka, pięknie, pięknie kartonowa. Dosłownie mam nadzieję, że uda mi się z niej coś fajnego wyczarować i będzie tanim zamiennikiem właśnie kultowego, wcześniej wspomnianego Golden Rose. Podobieństwo kolorystyczne jest mega. Naprawdę mega, mega, mega. Mam nadzieję, że to widzicie na załączonym obrazku. Fakt faktem, myślę, że stopień intensywności będzie trochę inny. No i oczywiście sama kasetka jest bardzo porównywalna. Tu mamy niestety trochę mniejszą gramaturę, bo jest tutaj około 9 gramów. Tu mamy aż dwa razy więcej, 18, więc ten produkt pewnie będzie dwa razy wydajny. Ten kosztuje 32,90 na stronie Golden Rose. Ten kosztuje w naturze za złotych 19,90, czyli 20 złotych 33. Różnica bardzo duża, mam nadzieję. Efekt myślę, że będzie piorunujący, jak nie miażdżący. Dajcie mi znać właśnie, czy akurat któryś z tych produktów przypadł Wam do gustu, bo myślę, że tak, to jest jakaś nowość, o której wcześniej nie miałem pojęcia. Ten produkt jest tak kultowy, tak rozchwytywany, że dosłownie na promocjach jakichkolwiek możemy kupić go naprawdę za bardzo fajne pieniążki. Dobra, zacznijmy sobie od tego, że w obydwu produktach mamy bardzo fajne, duże lusterko. Pojemności myślę, że tych rozświetlaczy są też całkiem spoko. Kasetka. Tu mamy kasetkę fajną, plastikową. Tu mamy grubszy papier taki, ale uwierzcie mi, wygląda naprawdę mega fajnie. Tak trochę ekskluzywnie. No i co? Mamy tu aż trzy kolory. Candlelit Glow, Major Glow i Summer Glow. Te akurat się niestety nie nazywają z Golden Rose, no ale no co poradzimy. Dobra, zrobimy sobie małe swatche. Wezmę sobie Was zaraz tutaj przybliżę i zrobimy swatche, zobaczymy, jak one po prostu na twarzy będą wyglądały. Na jednej stronie zrobimy Essence, na drugim Golden Rose. Mam nadzieję, że wyjdzie z tego naprawdę coś mega fajnego. Ok, zacznijmy sobie od swatchy. Pierwsze w ruch pójdą rozświetlacze od Golden Rose. Zeswatchujemy sobie pierwszy kolorek, drugi, Trzeci. Mam nadzieję, że będzie je bardzo fajnie widać. Robimy swatch na tej rączce i patrzcie, jak one wyglądają. Pięknie, dosłownie pięknie. No zobaczymy, jak one będą wyglądały zaraz na twarzy. Ja uwielbiam te rozświetlacze. Przeważnie, tak jak mówiłem wcześniej, łączę je wszystkie ze sobą, robię taflę albo ten złoty z brązem na bronzer nakładam, coś genialnego. I powiem Wam, konsystencja tych rozświetlaczy jest genialna. Dosłownie takie, może nie masełko, ale jest tak przyjemna ta struktura, ta formuła, no coś genialnego. Dobra, wezmę sobie teraz druga paletka. Uuu, też są bardzo fajne, bardzo porównywalne z tymi z Golden Rose. Genialne. Myślę, że są bardziej sypkie na pewno. Kolorystycznie trochę się różnią. Tu mamy akurat te od Essence i porównajcie sobie Essence i Golden Rose, jak one wyglądają. No ten różowy bardzo się różni, bo w paletce Essence on wygląda bardziej na brzoskwiniowy. Brązik jest naprawdę genialny. Złotko też genialne. Mam nadzieję, że któryś z tych właśnie przypadnie Wam do gustu. Ja póki co jestem pozytywnie nastawiony na to. Wiecie co? Zaczniemy sobie najpierw od Golden Rose. Ja tradycyjnie zmieszam sobie trzy wszystkie rozświetlacze. Tak, ja przeważnie tak robię. Wiem, pewnie niektórzy będą krzyczeli, o dlaczego tak robisz, ale powiem Wam, to jest petarda. To jest petarda. Naprawdę sztos, jeśli chodzi o poziom rozświetlenia. Tym bardziej, że jest to tania, typowo no taka taniutka, taniutka marka, więc z tego co mi się wydaje chyba jeszcze polska, więc wspierajmy polskie właśnie marki. Tak, wow. I patrzcie, jaki to już ma, jaki to ma glow, jakie to ma glow. Tutaj sobie jeszcze przyciągnę trochę na górze. Połowa noska, łuk Kupidyna, broda. No i co? Mamy piorunujący glow. Naprawdę piorunujący. Biorę drugi pędzelek. Kolejne rozświetlacze właśnie od Essence. I też wszystko mieszam. Wszystko bardzo się sypią. No i zobaczymy. O wow! O wow! To jest tak dobre. To jest tak dobre, że po prostu jestem w szoku. Nie wiem, czy nie nałożyłem za dużo, ale ja jestem sroka, więc dla testów zrobię wszystko. Dobra.
Wow. Powiem Wam tak, jest to trochę inny stopień rozświetlenia. Tak jak myślałem. I chcąc nie chcąc, wydaje mi się, że Golden Rose ma troszkę inną formułę, trochę inny glow. Sami zobaczcie. Bynajmniej ja nie widzę żadnego siniaka, jeśli chodzi o Golden Rose. Tak mi się wydaje, że tu mi powstał taki szary ten rozświetlacz, że on jest taki trochę bezpłciowy. No ale glow na pewno się zgadza. Z tego, co widzę na pierwszy rzut oka, na pewno się zgadza. I wydaje mi się, czy chcę, czy nie chcę, że te właśnie rozświetlacze od Essence, one są trochę chłodniejsze, ale to może są moje widzimisię, może akurat w tym świetle one tak wyglądają. Nie no, ładne. Na pewno są ładne i tak jak Wam mówię, wydaje mi się, że one są nieco chłodniejsze, ale to mogą być tylko takie widzimisię, takie odczucie. Pierwsze odczucie jest, ale no glow jest potężny. Glow jest potężny na pewno i z jednej, i z drugiej strony. Pięknie to wygląda. Naprawdę cudownie, cudownie. Dajcie mi znać właśnie, który glow Wam się podoba, bo moim zdaniem one są bardzo zbliżone do siebie i chyba udało nam się znaleźć właśnie tani zamiennik. Tani zamiennik kultowego produktu. Fakt faktem Golden Rose nie jest bardzo drogą marką, no ale 33 zł a 20, no zawsze możemy przyoszczędzić. Fajne, fajne. Wiecie co? Tak patrzę teraz w innym świetle, ona trochę się, czy te rozświetlacze z Essence trochę się wtopiły w tą skórę, ale oba mi się podobają. Oba mi się podobają. Dajcie mi znać właśnie, który glow jest waszym ulubieńcem właśnie. Dajcie mi znać, co sądzicie właśnie o jednym i drugim rozświetlaczu, bo myślę, że oba są godne polecenia. Tutaj mamy tak naprawdę dwa razy więcej produktu w o wiele niższej cenie. Wow. Wow, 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 ale oczywiście rozświetlacze starczają nam na bardzo, bardzo długo, więc będziemy je używać, nie zużywać, więc jak zostanie nam jeszcze tego produktu. Nie, nie mogę się zachwycić, tak, nie mogę się zachwycić, nie mogę się napatrzeć. Pięknie to wygląda, naprawdę pięknie to wygląda, jedne i drugie. No, efekt na pewno jest zbliżony, ale czy taki sam? Podobny. Na pewno podobny, nie będzie to kopia jeden w jeden, ale pięknie to wygląda. Mam nadzieję, że taki test Wam się przydał, że chętnie sięgniecie po te rozświetlacze, bo oba są godne polecenia. No i co, jeśli film Wam się spodobał, pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrypcji kanału. No i co, widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!